Mogą być wielkie i malutkie, bardzo skomplikowane i zupełnie proste. Modele architektoniczne. Jak powstają? Żeby zrobić dobry model architektoniczny, trzeba do tego podejść trochę jak do zrobienia projektu architektonicznego. Bo tak jak budynki mają różne funkcje, tak samo ich modele mogą mieć różne funkcje, ponieważ w różnych modelach będziemy chcieli pokazać różne rzeczy. Aby zobaczyć to, w jaki sposób możemy kształtować modele, należy prześledzić losy projektu Galerii Sztuki w Nikozji na Cyprze, którą wykonało biuro Feilden Clegg Bradley. Na początek mamy model koncepcyjny, model, z którym to biuro wygrało konkurs na ten budynek. Co on pokazuje? Ogólny zarys budynku, jego ogólną formę, bryłę oraz to, co dla architektów było najważniejsze. Tymi plastikowymi kubikami we wnętrzu pokazali oni otwarte przestrzenie, które były dla nich clue ich projektu, ich koncepcją. Ale to dopiero początek. Na podstawie tych wielu modeli roboczych ustalali oni powoli, drogą kolejnych przybliżeń, kolejnych poprawek, ostateczny kształt budynku. No i jak widzimy, między tym modelem koncepcyjnym a finalnym modelem, który pokazali na prezentacji dla klienta, takim modelem już ze wszystkimi szczegółami, no zaszły duże zmiany, które można było testować, sprawdzać właśnie na wielu modelach roboczych. I takie modele robocze wykonywane są w wielu pracowniach wielokrotnie, po to właśnie, żeby jak najszybciej, łatwo, prosto można było zbadać, w jaki sposób dany projekt będzie wyglądał i jakie zmiany należy wprowadzić, by udoskonalić jego formę. Kiedy my projektujemy, przygotowujemy nasze modele do naszych filmików, także staramy się pokazać to, co jest najważniejsze w danym budynku na, na modelu. No i dlatego, kiedy pokazywaliśmy różnice między wysokościami budynków w Nowym Jorku, to nie wykonywaliśmy całych wielkich modeli skomplikowanych z oknami, stropami, tylko wycięliśmy wyłącznie sylwetki. No bo o to chodziło, o porównanie sylwetek. A jak powstają bardziej skomplikowane modele na naszym kanale, pokażemy Wam na przykładzie tego modelu, który wystąpił w poprzednim filmiku, budynku H S B C projektu Normana Fostera, który stoi w Hongkongu. Na szczęście szczegółowe rysunki do tego budynku są powszechnie dostępne, na przykład w internecie. Są to rzuty, przekroje i elewacje. Dobra baza, ale za mało, by wykonać model konstrukcji. Żeby go zrobić, musiałem mieć rysunki samych elementów konstrukcyjnych, bez fasad i bez pięter. Musiałem więc je sam narysować, bazując na tych rysunkach, które były dostępne. Wykonałem te rysunki w odpowiednim programie i wysłałem do wycięcia laserem.
Z lasera dostaliśmy takie elementy. One oczywiście są płaskie, ponieważ wycinaliśmy je z tektury. Po tej stronie są bardziej okopcone przez płomień, który się wydobywał w tym miejscu, gdzie laser ciął tekturę. Z tej strony bardzo ładne, schludnie, bielutkie, czysto wycięte. No i cóż, musimy teraz zacząć to łączyć. I niestety to jest moment, w którym technika nam już przestaje pomagać. Bierzemy klej i kleimy. O fuck. No mam nadzieję, że Foster to robił dokładniej. I gotowe. Model konstrukcji wieżowca H S B C w Hongkongu, samej konstrukcji, bez pięter, no już właściwie jest skończony. Dzięki za obejrzenie odcinka. Aby zobaczyć filmik, w którym wystąpił ten model, kliknij na dole. I koniecznie pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał.